Posz- Poszła.
Witajcie w Strefie Kultury. Jesteśmy na planie filmowym warsztatów camON Podkarpackiej Komisji Filmowej, której ekipa realizuje zdjęcia do swojego filmu. Zapraszam, sierżant Michalski.
Warsztaty camON są organizowane już od dwa tysiące siedemnastego roku, czyli już no, któraś z rzędu edycja. Organizuje je Komisja Filmowa, Podkarpacka Komisja Filmowa, która działa w Rzeszowie. Właściwie niewiele dłużej, bo od dwa tysiące szesnastego, czyli właściwie od samego początku istnienia pojawiła się taka potrzeba, żeby dać możliwość mieszkańcom Podkarpacia też rozwijać się w dziedzinie no, tworzenia filmów, czyli nie tylko filmy odbierać, nie tylko je oglądać, ale też je samemu próbować tworzyć i tworzyć je już na poziomie dojrzałym, bardziej profesjonalnym, nie tak jak się mi wydaje, czy komuś się wydaje amatorsko, tylko pod okiem profesjonalistów, aktywnych twórców filmowych, którzy pokażą, że filmowanie, tworzenie filmów to, to, to nie jest wideofilmowanie, można tak powiedzieć. Czyli to nie jest rejestrowanie obrazu i dźwięku, tylko to jest tworzenie czegoś, to jest kreowanie czegoś, to jest kreowanie rzeczywistości, pokazywanie przede wszystkim emocji poprzez historię. No i po to te warsztaty właśnie powstały.
Wydaje mi się, że to, co jest ważnego w Camonie, to to, że to są ludzie z Podkarpacia. I dzięki temu, że oni się spotykają w jednym miejscu, że mają wspólne zainteresowanie, którym jest film, mogą później to kontynuować taką integrację i sobie pomagać, robić własne filmy po prostu.
A na pewno czego się uczą? Uczą się takich po-, kompletnych podstaw, czyli jak mają się zachować na planie, jak budować ekipę, czego, co robi reżyser, co robi operator, co robi, nie wiem, drugi reżyser, oświetlacz, jak zbudować ekipę, która w miarę działa. No i na pewno muszą się, uczą się jakiegoś myślenia o dramaturgii, o budowaniu dramaturgii z jednej strony, czyli to, co robi reżyser głównie i o tym, jak prowadzić aktora. No i z drugiej strony, od strony takiej bardziej operatorskiej, tego, jak budować świat wizualny. Ale wszystko jest na takim dość podstawowym poziomie. Niektórzy idą dalej i nie wiem, nie wiem, dostają się do, do szkół filmowych, robią swoje lub robią swoje własne projekty, już takie powiedzmy bardziej profesjonalne.
Na planie są zawsze te emocje. I, od stro- i przed kamerą, i za kamerą. One cały czas są i to jest w sumie piękne. I podoba mi się też to, że nie ma takiej rutyny tutaj, tylko jest cały czas no, na innej, inna scena, inna, e, inna lokalizacja. To jest naprawdę, no nie ma tutaj rutyny i lubię to bardzo.
No moja rola jak, jak to tutora, no, w, pomóc zrozumieć to, co chce powiedzieć twórca i pomóc mu to zwizualizować, zrealizować jak najlepiej. Bo często mm, to jest chyba problem no, po prostu młodych filmowców, którzy nie, nie przeszli przez jakąś szkołę, że mają jakieś wyobrażenie w głowie i tak w plamach się film świetnie rysuje i tak sobie można wyobrazić, że, że to będzie piękny film. Ale to jest, że tak powiem, prosta albo chamska sztuka. No. Yy, będzie widać to, co się nakręci i słychać to, co się nagra. I to jest po prostu konkret. No i właśnie tego konkretu tutaj z Pawłem próbujemy, no, czy nauczyć, no, no, przekonać młodych, że to jest po prostu, trzeba to przełożyć na język obrazu i język dźwięku. To jest nasza rola. Często to jest dosyć, dosyć bolesne, bo potem się okazuje, że to rodzi dosyć duże ograniczenia. Że jakieś takie wizje, które mieliśmy w głowach, kiedy je troszeczkę upraszczamy do tych obrazów, no okazuje się, że no, to nie spełnia tych oczekiwań, które mieliśmy w wyobrażeniu. Ale właśnie na tym polega sztuka filmu, że kurczę, przez taki, właściwie przez co? Przez proste jakieś obrazy, przez jakąś prostą rozmowę. Czasami udaje nam się no, powiedzieć coś więcej, yy, dotrzeć jakoś do widza, do jego wrażliwości. A tak naprawdę tutaj ludzie coś odtwarzają, coś udają.
Właśnie, no to jest ta nasza rola, żeby spróbować znaleźć ten film.
Na Camonie jestem czwarty raz. Co roku są jakby inne scenariusze, troszkę w innym klimacie robimy filmy, także na pewno się to jakoś uczestnikom nie nudzi. W tym roku robimy taki troszkę noir film. Zajmuję się operatorką, współreżyseruję też scenę, przy świetle pracuję, także jest tego troszkę. Współautorem też jestem scenariusza.
E, na warsztatach jestem pierwszy raz, e, czego się już nauczyłam dużo naprawdę, bo ogarnęłam, może nie ogarnęłam, zob- zobaczyłam tak naprawdę, jak, em, jak działa plan filmowy, nawet w formie dwudziestoosobowej, jak duża to jest odpowiedzialność e, i jak jest, jakie są obowiązki na planie, jak to wygląda na żywo, bo wydaje mi się, że dopóki nie ma się styczności z takim żywym planem filmowym, to em, są zupełnie inne wyobrażenia, a to jest taka rzeczywistość już. Fa- Bardzo fajnie to wizualizuje, jak prak- naprawdę pracuje się na, na planie filmowym już zawodowo.
Raz do roku organizujemy nabór. Zapraszamy właściwie wszystkich bez względu na wiek, no tam minimum te szesnaście lat, wiadomo, ponieważ to już są praktycznie ludzie dorośli, ale górnej granicy nie ma. Zwykle też nie bierzemy ym, jakiegoś bardzo dużego rygoru, jeśli chodzi o doświadczenie, bo stwierdzamy, że dużo większą wartością jest chęć, zaangażowanie, y, otwartość na współpracę niż techniczne doświadczenia, umiejętności czy posiadany sprzęt. I to bardzo szybko wychodzi we współpracy w grupie, kto tak naprawdę chce te filmy robić, a, a komu się tylko wydaje, że chce.
Te warsztaty są potrzebne na Podkarpaciu głównie dlatego, żeby z-, połączyć ludzi, którzy mają wspólną pasję. I to jest chyba najważniejsze. To jest to spotkanie i później już we własnym zakresie kontynuacja tych, tego, tego wspólnego twórczego fermentu.
Warsztaty to właściwie mi odkryły drogę w charakteryzacji, bo wcześniej wiedziałam, że chcę się zajmować coś z filmem, mieć wspólnego, ale do końca no nie miałam tego kierunku. Wiedziałam, że na pewno chcę być za kamerą i tam się najlepiej czuję, ale, ale szukałam sobie tej swojej drogi. I, i te warsztaty właściwie mm, tak odkryły mnie <laughs> w tej charakteryzacji. I, i po prostu sobie tam się w tym rozwinęłam jakoś.
My szukaliśmy ludzi, którzy naprawdę chcą się poświęcić, chcą czegoś doświadczyć i są gotowi na jakąś taką przygodę. Trochę też na to, że to będzie się wiązało z jakimś no, trudem, wyzwaniami, nawet dużymi.
Rezultatem finalnym jest, będzie, będzie film złożony z kilku, powiedzmy, segmentów, tak to ktoś nazwał, e, gdzie te segmenty będą łączone przedmiotem. To będzie tak zwana historia przedmiotu, czyli przedmiot pojawia się w jakimś miejscu, on jest przez kogoś wzięty, to będzie banknot dziesięciozłotowy, jak zapewne wiesz, i on się ma przemieszczać yy, i z bohaterami. I my śledzimy losy tego przedmiotu, ale jednocześnie daje nam to pretekst do śledzenia losów tych bohaterów. Czy to się uda? Powiedzmy, mamy takie założenie formalne, to się pewnie raz bardziej uda w niektórym segmencie, w niektórym trochę mniej, ale generalnie no, pomysł jest takim klasycznym zabiegiem, to powiedzmy formalnym, który, który jest, wydaje mi się, ciekawy, bo mamy, mamy jakby mamy rzecz, która nas obliguje do jakiegoś, do jakiegoś formalnego myślenia, tak? To jest wszystko, wszystko to jest pretekst dla mnie. Jakby najważniejsze jest to, żebyśmy weszli na plan i, i spróbowali wspólnymi siłami coś nakręcić. Czy to będzie dobre, czy złe, już mniej ważne. Ważne jest, jak my na planie będziemy działać, czego się nauczymy na tym planie. Nawet to zżycie ludzi ze sobą, to też jest cenne, wydaje mi się. To wszystko jest cenne, co się dzieje na planie właściwie.
Ilość zaangażowanych osób w tą produkcję tegoroczną też jest bardzo yy, no, imponująca, bo jak zwykle wyjeżdżaliśmy na plan z dwoma aktorami, to byli zwykle znajomi, którzy mieli do nas bardzo dużo cierpliwości, no bo to przecież film warsztatowy i, i, i też to różnie wygląda na planie, gdzie jest masa ludzi, którzy, no większość często staje po raz pierwszy na, w ogóle na planie filmowym, więc zamieszania jest sporo. To w tym roku jest tych aktorów parunastu, z czego jedenaście osób, jeśli się nie mylę, to są osoby zaangażowane z zewnątrz, czyli poprzez castingi, poprzez jakieś dalsze kontakty, osoby, które specjalnie dla nas tu przyjeżdżają, poświęcają swój czas, spędzają z nami kilkanaście godzin, więc tutaj też trzeba zadbać o to, żeby, żeby ten komfort dla aktora był i żeby też potem można mu było to pokazać.
Dla tych, którzy robili pierwszy raz swoje filmy, to było chyba ciekawe doświadczenie, bo oni zobaczyli, ile pracy trzeba wykonać i ile można w ogóle wykonać w głowie i, i na papierze pracy, zanim przyjdzie się z kamerą na plan. A jeszcze tutaj mam poczucie, że no wielu z nas, wielu tutaj z uczestników jeszcze krąży i tak troszeczkę szuka tego filmu, jeszcze nie wie do końca tak naprawdę, co chcą opowiedzieć. No i to jest prawda, na planie jeszcze się dalej szuka, to cały czas jest proces, ale ten proces już trwa od prawie roku. Spotykaliśmy się na Zoomie, no bo takie były możliwości tylko te, tej, w czasie pandemii.
I przegadywaliśmy te pomysły, przegadywaliśmy, wyrzucaliśmy. Jedni płakali, bo musieli przynieść coś nowego, znaczy musieli, no bo zrozumieli, że jakby no, no że, że to, co opowiadają, no nie przekłada się na, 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 na film. I, i, i mam nadzieję, że to było fajne doświadczenie też, że na tym, na tej suchej, <laughs> pustej kartce papieru powstaje z naszej głowy ta myśl i ona się zaczyna wizualizować już, bo już sobie wyobrażamy te obrazy już konkretniej.
To albo się ma w sobie z jakiegoś powodu i chce się bardzo robić te filmy, albo się tego nie ma po prostu i tylko nikt do tego człowieka nie namówi.
To są moje najlepsze wspomnienia właśnie z tych takich planów niezależnego kina, kiedy robiliśmy filmy, które były drugorzędne, czy one powstały. Znaczy dzisiaj z perspektywy patrzę, że nawet jak nie powstały, to i tak to były najlepsze chwile <laughs> mojej młodości chyba.
Poszła.
dwadzieścia trzy.
Sierżancie Michalski, zgłoś się.
Tu Michalski, czego?
Zadanie wykonane. Coś jeszcze na dzisiaj?
I to już wszystko w dzisiejszej strefie kultury bez odbioru.
Zrozumiałem. Bez odbioru.
Znowu zapomniałem poczekać.
Ale to było dobre.
To było dobre.
Cięcie, tak? Cięcie.
Tak, stop!
To było fajne.